No, witam wszystkich. Nie przejmujcie się. Usłyszałem e, od takiej babci tutaj z boku, że e, za czasów drugiej wojny światowej w tej kamienicy e, chowali złoto w ścianach i tak sobie pomyślałem, poszperam trochę. Ale mniejsza z tym. Zacznijmy od tematów e, martwego ciągu. Dzisiaj jest, w końcu się, w końcu się doczekaliście martwego ciągu. Klasyk i sumo. Tak jak w wcześniejszym filmie obiecałem. Wiem, że to długo trwało, długo to trwało, wiem, wiem. Widzę, że mam sto siedemdziesiąt subskrybentów i są strasznie niecierpliwi. Fajnie, cieszy mnie to, motywuje mnie i tak zmusza bardziej, żebym robił te szybciej filmy. Mam nadzieję, że teraz następny film będzie jeszcze szybciej, a już jeden youtuber, jedna osoba e, dała mi pomysł na film, a więc postaram się go jak najszybciej zrobić. Myślę, że będzie bardzo prosto. No i zacznijmy od tego, e, może ile ważę, czy moja waga się zmieniła. Wchodzimy na wagę. No to jak widzicie osiemdziesiąt jeden kilogramów i coś tam, coś tam, ale byłem niedawno na siłowni, na, e, można powiedzieć napoiłem się trochę tymi napojami, więc ważę tak w granicach osiemdziesiąt jeden kilogramów. Zobaczycie, ile można więc, czy można więcej w klasyku wycisnąć, czy można więcej w sumo wycisnąć. I od razu chciałem tu podkreślić, podkreślić chciałem, że klasyka robiłem od praktycznie od kiedy zacząłem trenować na siłowni. Sumo to jest mój drugi raz w życiu, jak go zrobiłem. Tu na filmie jest drugi raz. Raz próbowałem, zobaczyłem sobie, jak to wygląda. Nawet nie wiem, czy mi to technicznie dobrze wyszło, więc sami tam napiszcie, czy to dobrze mi technicznie wyszło. Jak nie, no to no, trudno, zjedźcie mnie, no zbesztajcie mnie złotem, dobra. To zapraszam do filmu. I jeszcze na koniec się wypowiem. Hej!
Dobra, czyli widzieliście, e, jednak w sumo można więcej wytaszczyć. To był praktycznie mój drugi raz w życiu. Jak cisnąłem, powiem Wam, że sam się zdziwiłem. Na początku czytałem dużo komentarzy na temat sumo, że z klasyka jak się przerzucasz na sumo, to nie wyciśniesz tyle samo co w klasycznym podciąganiu. A niestety, raczej czy rwaniu. A niestety okazało się, że w sumo można więcej i powiem Wam, że jeżeli bym potrenował więcej tą technikę w tym sumo, to myślę, wydaje, że żebym wycisnął jeszcze więcej. A więc powiem Wam, że nie jest źle i a więc te komentarze, które ja czytałem, że niby tam musisz pół roku czekać, czy pół roku przetrenować, żeby dojść do tego, co na klasyku, jeżeli się trenowało tylko klasyka. Więc można powiedzieć, że takie mity, takie gadanie to jest praktycznie osób, które chyba nigdy tego nie robiły, nie testowały i albo po prostu nie potrafią wykonać tego ćwiczenia dokładnie. Choć, choć ja nie wiem, czy ja dobrze wykonałem te sumo. Osoby, które robią te sumo, to mogą się na ten temat wypowiedzieć, bo ja bo praktycznie to jest mój drugi raz w życiu, jak robiłem te sumo. I jeżeli źle je wykonywałem, to możecie tam powiedzieć. Nie pogniewam się, jak mnie jeszcze dojedziesz, zbesztasz mnie z błotem. A więc klasyk, zawsze klasyka robiłem od, praktycznie odkąd zacząłem na siłownię chodzić, to tylko klasyka robiłem. Nigdy nawet nie słyszałem o takim czymś, o sumo martwym ciągu. Tyle lat trenowałem, a o tym w ogóle nie słyszałem, a jak nie, to może gdzieś tam mi wpadł duch, a o tym kurczę lewy mi wleciało. No. A więc to tyle. Jeżeli film się podobał, to cieszy mnie to. Subskrybuj mój kanał, lajkuj, no i czekajcie na następne wideo. Trzymajcie się, hej.